Siema, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się, no dobra, ja się zajmę pierwszą z trzech części kultowej już gry Stalker o podtytule Cień Czarnobyla. Właśnie to ta gra zapoczątkowała modę na Czarnobyl, no mimo tego jak to głupio nie brzmi. Stalker pojawił się w dwa tysiące siódmym roku i z miejsca stał się hitem. W tamtych czasach każdy o nim mówił, każdy grał albo jak mały ja, no chciał w to zagrać, tylko że nie miał na czym. Potem pojawia się masa filmów o Czarnobylu, czy nawet innych gier o tym miejscu, a nie tak dawno serial Czarnobyl był kolejnym hitem. Moda na to trwa do dziś. Patrz, Czarnobylite czy lada moment Stalker dwa, ale czy w to się dobrze gra po tych czternastu latach? Klimat pozostał, czy to tylko kwestia nostalgii? Na początku wita nas intro, no nie, dobra, w każdej grze nas wita intro, no ale dobra, z tego intra dowiadujemy się w ogóle o jakimkolwiek zarysie fabuły. Pierwsze moje zdziwienie to nie dubbing, a lektor w grze.
Что притащил?
Co masz?
Тело.
Ciało.
С грузовика смерти.
Było w trupiarce.
No tak często spotykane rozwiązanie jak, nie wiem, handlarz używanymi trumnami, no ale dobra, do rzeczy. Budzimy się niby cudem ocaleni, no bo nie powinniśmy żyć i mamy zabić niejakiego Stierloka. Za ocalenie życia musimy wykonać parę zleceń, żeby być kwita, no bo oczywiście w świecie zony nie ma nic za darmo. Gra trochę wyjaśnia nam mechanikę całej zabawy, ale na dzisiejsze standardy to dosyć licho. Szybka nauka, czym jest w ogóle P D A, no i żyj sobie stalkerze własnym życiem. Niestety, większość rzeczy musimy albo pamiętać z dawnych lat, albo cóż, w połowie gry załapiemy resztę mechanik, no albo i nie. Zacznijmy może od tego, że ja za mało lata, mając wtedy czternaście lat, ogrywałem Stalkera u mojego brata i to była właśnie ta pierwsza część Cień Czarnobyla. Na tamte czasy gra nie dość, że nie była za bardzo dla mnie zrozumiała, to co gorsza mega trudna i wiecie co? Pod kątem trudności za bardzo to się nie zmieniło. Gra oferuje nam w swojej hojności aż cztery poziomy trudności: początkujący, stalker, weteran i mistrz. Obstawiam, że mała część z was albo i nikt nie wybrałby początkującego, bo jak taki dobry gracz mógłby się skalać najłatwiejszym poziomem? Oczywiście tak zrobiłem i ja, pewny i dumny z siebie ruszyłem na pierwszą misję tylko z pistoletem w ręku i ząg. Po dłuższej próbie, czytaj z piętnastoma zgonami, zdałem sobie sprawę, że poziom trudności Stalker to dzisiaj taki minimum hard, ale dobra, na spokojnie to ogarnąłem taktycznie, czyli pomalutku, za bardzo się nie wychylając i starając się trafiać headshoty. Tak, gra do najłatwiejszych nie należy i trzeba mieć z tyłu głowy, że nie jesteśmy najlepsi, a porządny sprzęt i broń nie jest gwarantem sukcesu, gdy idziemy na bandę innych złoczyńców zony.
System walki jest całkiem w porządku, choć na samym początku wcale tak kolorowo nie jest. Broń zadaje mocno średnie obrażenia, a wycelowanie tam gdzie chcemy, czytaj headshoty, nie jest łatwe. Później oczywistym jest to, że z biegiem czasu, a raczej rozwojem fabuły, jak i ze zbliżaniem się do reaktora jądrowego, broń jak i wyposażenie staje się coraz lepsze i mocniejsze. Tylko niestety, ten kij ma dwa końce, czym my stajemy się bardziej potężnym stalkerem, tak i przeciwnicy rosną w siłę, więc tak czy siak dobrze jest wymieniać sprzęt na nowy. Co jest dla mnie ciężkim orzechem do zgryzienia, a raczej było, no bo grę już przeszedłem, to właśnie amunicja. Rzeczą normalną na świecie jest to, że broń ma różnego rodzaju kaliber, okej, no więc amunicja nie jest uniwersalna i tak jest tutaj. Dodatkowo amunicja tego samego kalibru może się różnić, na przykład normalna i przeciwpancerna. Moim skromnym zdaniem dobrym pomysłem byłby tutaj bardziej przystępny podział. Normalnie nie mam tutaj żadnych przeciwwskazań, tylko jest jedno ale, ich waga i obciążenie plecaka, ale o tym później. W grze znajdziemy również, nazwijmy to, potwory. Oprócz zwykłych psów opętanych przez żądzę krwi spowodowaną promieniowaniem mamy takie coś. Różnego rodzaju mutanty powstałe w wyniku wybuchu reaktora to raczej nic nadzwyczajnego w świecie Stalkera. Jak to zwykle bywa w świecie opanowanym przez zarazę, to nie potwory są najgroźniejsze, a zwykli ludzie chcący to twojej śmierci z najczęściej błahych powodów. Są nawet i zombie, ale one niestety nie gryzą, ale strzelają. Są powolne i prędzej byś umarł ze starości, zanim do ciebie dojdą, ale za to strzelają super precyzyjnie, więc nie wiem co gorsze. Jako że strefa zony jest niebezpiecznym miejscem, musimy być na nią odpowiednio przygotowani, czyli mieć broń, amunicję, różnego rodzaju bandaże, apteczki czy nawet jedzenie. Tak, tutaj można być głodnym. Nie zapominajmy o pancerzu, bo nie możemy chłonąć naboi jak gąbka. Swoją drogą pancerz też się zużywa. Do tego coś na promieniowanie czy dodatki do broni. W kieszeniach tego wszystko no nie pomieścimy. Mamy od tego plecak stalkera, no, który ma ograniczony udźwig. To akurat jest częstym zagraniem ze strony twórców, to nie Gothic jeden, w którym mogliśmy kitrać cały przemierzony świat za naszą pazuchą. Tutaj przekraczając udźwig pięćdziesiąt kilogramów, sprint to jakieś dziesięć sekund, a cały dostępny świat przemierzamy z buta, natomiast przy sześćdziesięciu kilogramach już nie możemy się ruszyć. Najlepszym rozwiązaniem jest trzymać wagę nieprzekraczającą pięćdziesiątki, znaczy kilogramów, nie wieku. Ale wtedy istnieje ryzyko, że nie mamy wystarczająco dużo amunicji, bandaży, no czy czegokolwiek, a zabici przeciwnicy nie zawsze mają to, czego akurat potrzebujemy. Dobry pomysł, ale jak dla mnie trochę słabe, no bo ja osobiście zazwyczaj przekraczałem ten próg pięćdziesięciu kilogramów, czyli no dłuższego biegania sprintem. Fabuła naprawdę daje radę, to ciekawy pomysł linii fabularnej. W sumie to nie ma co się dziwić, seria została zainspirowana książką pod tytułem Piknik na skraju drogi. O dziwo, nie mamy tutaj jednego zakończenia gry, więc fabuła taka do końca liniowa nie jest i możemy w jakiś tam sposób nią pokierować. Co do misji pobocznych, to są, z reguły to są zlecenia, żeby kogoś zabić albo coś odnaleźć, no ale po drodze coś robiąc głównego questa zawsze można to ogarnąć.
Gra posiada sporą liczbę błędów. Często zobaczymy, jak ktoś wpadł w coś, albo coś przebił, albo się sam przez teksturę, ale czasami błędy są naprawdę bardzo absurdalne, więc opowiem wam moją historię pewnego głupiego bugu. Dostałem poboczne zadanie od jakiegoś tam ziomeczka mordeczki na zlikwidowanie snajpera, który nie pozwolił im wyjść z obozu czy coś takiego. Po prostu na nich poluje. Myślę sobie, nie ma sprawy, zabiję dziada, ale zanim wyruszyłem na kampera, mój zleceniodawca został właśnie przez niego zabity. Mówię, okej, może tak miało być. Poszedłem, zabiłem go, co w gruncie rzeczy nie było takie ciężkie, bo patrzył się w drugą stronę. Idę dumny z siebie, zadowolony, żeby oddać questa i co? Ząg. Gość, od którego odbierałem zadanie, to ten sam, co je kończył, ale on był martwy. Mimo moich szczerych chęci do pomocy zadanie nie zostało wykonane, a naprawdę to jedna z licznych takich na pozór no głupich akcji. A jak wygląda dzisiaj Cień Czarnobyla? No sami widzicie, nie jest najgorzej, ale też nie jest najlepiej. Dużo powtarzających się modeli postaci czy pobocznych zadań, mocno puste duże mapy, ale z drugiej strony to klimat post-apo, więc czego można się spodziewać. Zniszczone miasto wygląda naprawdę dobrze, a sam Prypeć robi wrażenie, bo mamy charakterystyczne miejsca typu diabelski młyn. Stalkerzy ubrani są w swoje kombinezony niby tak samo jak wszyscy, no bo jak mogliby inaczej wyglądać na terenie zony? Pozwólcie, że powiem wam takim żargonem samochodowym, może nie ma klimy, ale jest klimat i to srogi. Miasta zniszczone, ponure, mamy wrażenie, jakbyśmy to sami byli stalkerami chodzącymi po zonie. Język chyba rosyjski, tudzież ukraiński, dodający tylko uroku, no bo z drugiej strony słysząc angielski, no klimat by się ulotnił jak Seba po zakrapianej nocy u Karyny. A tak serio, czy jest w ogóle sens grać w to po czternastu latach? I tak i nie. Wiem o tym, że jest duża liczba osób, a raczej fanów, którzy uważają, że to kult i nie wolno go obrażać, no co doskonale rozumiem, no bo gra też ma swoje bardzo mocne plusy. Ale i niestety posiada też i swoje minusy, no pal licho błędy, zawsze to u mnie powoduje uśmiech, ale wysoki poziom trudności i toporność niektórych mechanik to nie jest czymś dobrym. Niektórych to odrzuci, ale moim zdaniem mimo wszystko warto zagrać. Kawał dobrej gry, no gdzie średnia ocen to jest osiem na dziesięć, a to już coś znaczy. Niestety przy niektórych aspektach no trzeba przymknąć oko i cieszyć się rozgrywką, no bo to kolejny tytuł, który prawdziwy gracz powinien znać. A jak u was ze Stalkerem? Ogrywaliście? A może kolejne tytuły? Piszcie, czy i wy podróżowaliście po zonie. Natomiast z mojej strony to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!